Siemano. Z tej strony oczywiście Lamer.
I Mikser.
I <laughs> tak jest. Dobra, wiadomo, że tam. Witajcie w kolejnym odcinku z nietypowych gier, czyli w serii, której przedstawiałem wam niesamowite gry, no ogólnie troszeczkę różniące się od tych, które na co dzień możemy spotkać w internetach.
Dzisiaj Frankenfirearm, co jest skrótem od Frankenstein Fireman Armageddon.
Tak, tego teoria, ale dobra. Mam trochę.
I wciąż się będę jej trzymał.
Tak, gra jest oczywiście z Jojo Games, jest oczywiście darmowa. No i co? Co to jest za gra?
Stworzona przez PC Engine, PG Engine stworzony przez Nocturne Gamesa, a Music przez Savanta.
Sana... Tak. Dobra.
A jeszcze ogólnie gra przez Andrew Scales
<laughs>
z Rosji.
Dobra. Gra to jest taki tam typowy FPS, taki typowo pikselowym stylu.
No.
Jak ktoś grał kiedyś w Wolfensteina, jak ktoś grał kiedyś jakieś Duke Nukemy, inne tego typu rzeczy, to może mu się spodobać.
To jest Wolfenstein.
O tym w innym odcinku. <laughs> Dzisiaj Frankenfirearm.
W audiologu.
Macie oczywiście mój high score, bardzo słaby, ponieważ doszedłem do czwartego levela, ponieważ dopiero testowo przechodziłem gierkę.
Właśnie, widziałem, że tak ktoś jest tak coś jak audiolog, jak żebyśmy nagrali łapka w górę i komentarz, tak?
Tak, jego opowiastki w jego wykonaniu. Dobra.
Może powtórzę, bo może niewyraźnie powiedziałem. Audiolog. Gdyby ktoś chciał komentarz, proszę o audiolog, drogi lamerze i beznadziejny mikserze.
Au.
I wtedy możemy zrobić.
Nie no, ma w ryj. Dobra, nieważne, o tym później powiem. To po nagraniu. Macie oczywiście mój high score, jak wspomniałem, dość niski, ponieważ troszeczkę tylko grałem tak bardziej testowo.
Tylko 116 tysięcy!
Dopiero czwarty level.
Tak mało.
Nie wiem tak naprawdę, ile jest leveli, ale gierka jest naprawdę fajna.
20.
I dobra, zaczynamy.
Na wprost wyklikaj, kurde.
No, myślałem, że skrótem można, ale dobra.
Ogólnie na górze mamy strzałkę, która prowadzi nas do celu.
Tak, to jest właśnie fajne. To jest ogólnie taki kompas.
Mamy tutaj...
On pokazuje nam północ.
Mamy ammo na dole, problem.
Tak.
Mamy życie, level, który mamy oraz monety, czyli sport.
No. Dokładnie. I co jeszcze może powiedzieć? Co ciekawe, wraz ze wzrostem levelu są bardziej złożone systemy korytarzy, co jest sporym utrudnieniem do znalezienia kolejnego poziomu, ponieważ musimy dojść do takiej drabinki, która...
Każą prosto, może gdzie ty skręcasz?
Nie, bo najpierw chcę znaleźć tutaj korytarze z pieniążkami, żeby sobie później zrobić ulepszenie. Bo właśnie chciałem wspomnieć o tym, że gra oferuje wiele ciekawych upgrade'ów.
Albo na przykład takie beznadziejne chomiki.
Tak, w ogóle przeciwnicy mnie najbardziej rozbawiają w tej grze, bo ona jest w takim klimacie trochę scary, kimś, nie wiem, bo jak są nazwisko, jakiś Frankenstein.
Scary, kurde. Scary to będę nagrywał, kurna, strzelamy w gacie.
Duchy, boję się. No.
No, zadały ci 3 życia.
Dobra.
O kurna, przepraszam.
Ale generalnie fajna jest sprawa, że możemy sobie to ulepszać, że możemy sobie ulepszać siłę strzału, rodzaj strzału i tak dalej, i tak dalej, etc., etc.
A białe gówno.
Tutaj.
Tutaj jest korytarz prowadzący do floru. Tutaj do floru ciśnij.
Znaczy ogólnie ta strzałka to jest tak jakby kompas, że on pokazuje dokładnie.
No to 10 do floru, a nie kurna, nie zbierać monetki po przeciwniku, bo oni są brzydcy.
Ale ona nie pokazuje wcale tego.
Pokazuję wyjście. W prawo teraz idzie, widzisz? Teraz prosto. I za tą ścianą ci o, w lewo.
Ale...
I tutaj idzie prosto i tada.
No wiem, jest, ale o to mi chodzi, żeby... Matko, wybieczę. O to mi chodzi, że chciałem jeszcze zebrać monety, ponieważ...
Po co?
Żeby sobie zrobić ulepszenia, ponieważ dzięki tym pieniążkom możemy sobie wziąć różne upgrade'y.
Są brzydki trochę.
O, mamy jedzonko, mamy monety, jakie mamy. Dobra, jeszcze zanim pójdzie...
Jeszcze nie zabrałeś jeden rzeczy, jeszcze jednej rzeczy nie zabrałeś.
Gdzie?
No właśnie.
No właśnie, właśnie. Dobra, jeszcze pójdziemy tutaj na chwilę, zobacz, rozejrzymy się dookoła. Zobaczymy, co tutaj... A, tu...
No bo to już się gubisz po prostu.
Tak, dobra. Cofnijmy się.
Zobacz, tak się gubisz.
Bo chciałem jeszcze troszeczkę monet zebrać, bo tak jakoś taką mam niedosyt. Dobra, to tak.
Tutaj mamy właśnie upgrade. Jakby ktoś nie wiedział, to są upgrade'owanie, to są upgrade'y. Za każdym razem, za każdym florem możemy, kasę mamy.
I możemy sobie wziąć full ammo i full HP.
Jesteśmy fajni.
Ale myślę, że na ten moment dobrze jest ulepszyć sobie to, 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 to.
Odjazdowi. Superowo.
Nie, tego nie możemy.
Oh yeah.
Tego też nie, ponieważ mamy bardzo mało pieniędzy. Dlaczego? Ponieważ Mister Lamer kazał mi wcześniej <laughs> skończyć lot.
No właśnie było.
A ja już za pierwszy level miałem 1500 monet.
Zamknij się.
Dobra. O, i tu już mamy, kurde, diamondy mamy, dolary.
I kolejny floor, ale jaja.
No i teraz się go nie posłucham, nie. Ponieważ przez niego później...
Aaaa! Sam wszedł! Sam wszedł!
Ponieważ dzięki niemu... Ale za to diamonda mieliśmy, więc diamond nam dużo dał. <laughs> No, dobra.
Sam wszedł!
Przez niego nie mamy trzeci level. Dobra, nie, przeze mnie, ale w sumie i tak mieliśmy sporo rzeczy, więc... Dobra.
Sam wszedł!
Poprzednim później przegramy.
Sam wszedł.
Dobra, później pewnie dojdzie trochę przeciwników nowych. Mamy taką głupią chociażby gluta z kimś. Trzeba wziąć, trzeba mieć ogólnie wyobraźnię.
To nawet ja bym tak coś zrobił, narysował. Nie wiem, żartuję, za ładne na mnie.
Naprawdę,
Jak na moje znajomości artystyczne.
naprawdę, naprawdę klimat rozgrywki jest cudny.
Ale serionetka ja bym nie potrafił tak narysować, serionetka.
Ale nie, nie mówię, że grafika jest, bo to jest ogólnie taki...
Znaczy, że w sensie, że ja.
O, i proszę bardzo, apteczkę mamy. Nowy item.
To się, że nawet tak bym nie umiał narysować.
Nowy item.
Czyli jak to?
Robimy, no bo mamy apteczkę, to jest... Bo mamy albo apteczkę, jeżeli zdobędziemy taki duży plusik znajdziemy, to on uzupełni nam całe życie, to jest fajne.
Przyjście świta.
Na razie mam tylko 56, ale taki szybciutko.
Tak, byłeś to.
Ale zobacz, o tu jak jest rozmycone.
Tak, byłeś brzydki.
Pyk, pyk, pyk. Wszystko tutaj, no jakaś szachownica. O, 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 tu, <gasps> ty ile rzeczy tam jest. Muszę tam być. Muszę tam pójść. Kurde, bo zaraz mi się ammo skończą, tylko 46. Szybko, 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 money, money.
Jest to życie. Dlaczego to życie nie daje życia?
Daje życie, tylko mało daje życie.
Nie, widzę chyba, że ale ona to jednak się nie dało.
Bo może ci coś przypomniał, bo to nie było życie.
Tak, heal 49, było 49, jest 49. To nie było szybko, było jakiś brylant chciałem.
Nie, o. Złoto. To jest chyba kupa złota już. O, a nie, ammo.
Patrz jak oszukują.
Jak zwykle, no oczywiście. Mamy tylko 2000, musimy więcej.
O, tu musi coś być. Ej, jakiś podejrzany. Bo tu już byłem, haha, bo tu już byłem.
Tak.
Dobra, nie, muszę jeszcze się porozglądać.
2000 kasy ogólnie mamy i 2000 kasy.
O, czekaj. Jak pójdę tu, a jak pójdę tu...
49 żyć, 30 level, 14 zostało. Właśnie czego zostało 14? 14.
Left. Left, nie wiem.
Left zostało po angielsku, pało.
No nie gadaj.
Naucz się w końcu, a nie.
Nie gadaj.
Ma pałę to mi nie wiem, ma pałę to mi kurwa i
Tak, na pewno.
nie wiem, to znaczy left, no. Left to zostało.
Left.
Left zostało.
O, dziękuję.
30 left. 14, zostało 14.
Teraz 12.
Dlaczego? Już 12. A, potworów! To jeszcze 12 jeżeli, więc jeszcze jest jakie pomieszczenie z 12 potworami?
Możliwe. Może za zabicie wszystkich potworów mamy więcej kasy, nie wiem. Ło, kurde, znowu jakiś futrzany pedober.
11 zostało.
Nie chcę rozwalić.
Szukajmy wszystkich, szukajmy wszystkich w poszukiwaniu potworów. Szukajmy wszystkich.
Tak, bardzo logiczne zdanie. Uuu, demony.
Ci, kurwa, demon to coś ty.
Demon prędkości.
Jest! Już.
No, co prawda mało. O matko, jaka chmara się rzuciła na mnie. Co mnie?
Zostało 7. Bo się zaraz stracisz. Musisz uzupełnić życie po tym, jak stąd wyjdziemy.
Mhm.
Koniecznie, to nie?
Ciemny tunel czeka, no.
Ale co nie? Ale nie wchodź tak teraz, tylko...
O, tu już byliśmy. Tu już byliśmy.
Teraz się tylko...
Wracamy do floru chyba, wiesz? Bo mam mało żyć, chyba że znajdziemy.
Zostało 7 ludzi, ale dobra.
7 ludziów. Czekaj.
Ej, tylko uważaj, bo kurna...
O, i tu, o.
Uważaj, uważaj, nie wchodź na hała, bo masz żyć.
O, tyle skarbiaków.
To był bardzo dobry właśnie.
Skarbiaków.
O, już flor jest.
To takie stoi i tak nic nie robi.
Rozwal to, rozwal to.
Nie, to nic nie robi, bo to jest taka zbroja stojąca. I kolejny level 4, ile kasy, zobacz, normalnie szalejemy. Możemy wszystko.
Fil HP weź na początku, bo mam mało życia teraz.
No też tak myślę. Dobra. Chciałem power, to jest najważniejsze. Ja stałem na siłę.
Dziękuję.
I na strzał. No i jeżeli mamy kasę, nie, to już dobra, to jeszcze.
Jak pierdolę, ty brzydki. Czemu tak cicho mówisz?
Rozejrzyjmy się.
Czemu w ogóle tak cicho mówisz, co?
Bo ja jestem nieśmiały.
Wiem. Ale czemu?
Jestem Gracjan Rostowski. Dobra.
Kto?
Gramy.
Kto?
Ktoś.
Twój kolega?
Mhm. Bliski kolega.
Uważaj, bo tutaj jest Florusz. Nie bądź niego.
Kupa, kupa, robi.
Nie bądź niego, powiedziałem.
Shit my pants.
Trzyma pasę, kurna, kurna, zsij mój palec. Ja ty głupi jesteś. Zsij mój palec.
Nie. Shit my pants.
O matko, gówno w moich spodniach.
Boję się, że śmietnik.
Ale ty zboczeniec.
Dobra.
W lewo, w prawo i na pewno być potwór, wiedziałem.
Rozejrzyjmy się. Cicho. O, to jest ciekawe.
Nie, to jest życie.
To pełno daje.
Stój, ja pierdolę. Dobre, dobre, podoba mi się.
Choć mieliśmy 93, ale to...
Podoba mi się. Podoba mi się. No wiem.
Mieliśmy 93.
Wiem. O, kolejny przypadek. Dobra.
To jest ten sam debilu.
Wiem, wiem. To jest taki system korytarz.
Corridors po angielsku, po niemiecku. Wiesz. Koniec.
Takie podejrzane. U, taka skrzyneczka, coś mi tu śmierdzi.
Ty.
Nie, to jest skarpeta.
Ty. Mówisz, że ty. A co wąchasz?
Nie, ty.
Kurna, głową.
Dobra, tu jest.
Głową, głową mówiłem. Zostało 15 ludzi.
Jeszcze trochę kasy zbierzemy.
Mówię, zostało 15 ludzi.
Gra nie jest, powiedzmy, jakaś mega, mega trudna.
Uważaj, to będą ludzie.
O, ale mnie wyziabał.
Widzisz, no mówiłem ci, że uważaj, bo to będą ludzie.
Gdzieś trasie.
Krótko. Kurde. Mówię ci, że będą ludzie wszędzie. Nie możesz tak mówić, że nie będzie na pewno ludzi. Zawsze mogą być ludzie. Wszędzie uważaj, bo to będą ludzie. Nie możesz się dawać, nie dawaj dupy. Jak będę dawał dupy, to będziesz prostytutką.
Wyrażaj się!
Będziesz jak wózek sklepowy.
Wyrażaj się, nie jesteś u siebie.
Ale będziesz jak wózek... Ale tam jeszcze było przejście!
To mówiłem.
Tam, w prawo, tu.
Wiem, ale może je...
Bo będziesz jak wózek sklepowy. Wkładasz złote i patrz ile chcesz.
Jakieś śmiałem się.
Uważaj, bo tu będą ludzie.
A, widziałeś, nie dałem się zaskoczyć.
Tak, a i tak traciłeś życie.
Jak ty.
Straciłeś całe życie po... O, brzydko. Uważaj, bo to nie wiadomo, będzie na pewno na 10% będzie drugi. Pomyliłem się.
Jak zawsze z twoim życiem. Dobra.
Jesteś głupi i co?
Pyk.
Dobra, dajesz 25 to serduszko. Bardzo ładne.
Tak, będzie ładnie.
Ester, o kurno.
A! Reflex. Ammo, dziękuję, puchar, dziękuję, diamond, skrzyneczka, pięknie, wszystko wziąłem.
Diamond. To zostaje, diamond. Spróbuj nas wszystkich zabić, bo tam jeszcze były przejście, a zostało 5.
Ty, a dawaj wszystkich rozwalimy, taki questik pod koniec odcinka.
Dawaj. Zobaczymy co.
O, jaki duży, ja pierdzielę.
Na 100 zrobimy. O!
Ty, to po tym zostaje zbroja.
Tak. Jest ciekawe.
Ło, strzykawka najlepsza. Lubię takie rzeczy.
Powiedziałem 95 do 100.
<laughs>
Szukaj, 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 szukaj. To jeszcze było przejście jakby co na stówę.
Oj, to. A, to serce różowe to mani.
Czyli pewnie w tym ostatnim przejściu, właśnie w tym ostatnim drzwiach, które było, to pewnie wtedy właśnie te boksery. To gdzieś to teraz było. O, tu są. Już zostało dwóch. Jeden. Jeden ostatni.
Ciekawe ostatnie jest, pewnie to będzie boss coś. Czy nie?
Nie, chyba nie.
Mi tak wydaje, no w jednym pomieszczeniu jedna osoba. Szukaj tylko tych drzwi. Nie.
Nie, czekaj, wróćmy się, tu chyba coś będzie. A nie.
Jest!
Ty, to może tutaj, bo tutaj ja tych nie otwierałem drzwi.
Jest, cisnę. Jest, on ostatni jest.
Jest, zero. Wow, ale nagroda.
Boże, myślałem, że... A przynajmniej wiadomo, że już wszystkie te, przeszliśmy wszystkie te, już obeszliśmy cały żydowski parlament europejski.
Dobra, wracamy do przejścia, wiem.
Nie wiem.
Dziecko, naćpałeś się.
Tada! 12 tysięcy.
Zobacz! I tego efektem zebraliśmy tyle kasiory.
Patrzcie, mam pełno ammo. Teraz masz odpowiedź.
No nie, tego już nie. Właściwie to jest mega drogie, nie wiem dlaczego.
Ponieważ to jest większość na sekund.
Może full ammo weźmiemy, bo mamy chyba mało. Dobra, wezmę. Nie, czy 1000, to 10 tysięcy, dobra. Sobie trochę nazbieramy kasiurki. Na razie wiecie, to nie jest jakaś wymagająca gra, szczególnie na początku. Więc może wam się lekko znudzić. To nie jest jakiś nie wiadomo co. Chociaż czasami można się pogubić w korytarzach.
Mi się jakoś nie nudzi. Dlatego, że ty grasz. W koridorach to się nie gubisz. Coś z zboczeńcem.
Czarne korytarze.
Lepiej tym zboczeńcem. W ogóle, bo zapomniałem spojrzeć na zegarek.
Czarne korytarze.
Ile my już nagrywamy?
Nie wiem właśnie. Się wciągnąłem.
Właśnie, to może do 16...
Już mam level 5. O, te plusiki są.
To może do... Aj, tak ci gówno dało.
Coś czuję, że jakiś bossik będzie.
To może do 16:55 ten, zagramy i kończymy, co?
Mhm. Spierniczaj.
Tu jakiś kurwa taki scary, scary moment.
Jumpscare. Jumpscare.
Nie, to mało.
No nie, no nie chciałem tu wchodzić.
Dobra, ziomy.
Nie chciałem tu wchodzić.
Niemie nagrywamy, dobra. Już nie klikaj klocek.
No. I tak sporo zagraliśmy, bo się wciągnęliśmy. Nie, tu już nie możemy, zobaczyć, mam kasy.
No i co, ale klikam. Tada.
Super, świetnie.
Dobra, ziomy.
No. Także tak.
Zagrajcie sobie, polecam tą grę.
Przejdźcie, możecie ją przejść, bo polecam.
Lamer.
Naprawdę mało jest takich gier na YouGamesach, nie? Chyba, które mają jakieś ulepszenia.
No mało, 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 mało.
Jakieś upgrade'y, wiesz, tego typu.
Właśnie! Jest! Następna gra też będzie z upgrade'em, wpiszę w wyszukiwarkę na YouGamesach upgrade. Musi coś być.
Upgrade, no to wyjdzie tytuł gry. W sensie chodzi nam o takie gry, w których możemy ulepszać swoje staty, wiecie, coś ala pokroju RPG.
To będzie bardzo fajna gra. Więc ziomy.
Dobra, w takim razie, jeżeli odcinek wam się podobał, zalajkujcie, subskrybujcie i tak dalej.
To...
No, także pa pa!
Narka.